Hejka, witam was serdecznie. Siema. To tak, powiem wam, że kolejny plan, który będzie tu realizowany, jeśli chodzi o technologię komputerową, to będzie odbywał się remont tej płyty głównej i natomiast <clears throat> po wykonaniu remontu, jeśli pomyślnie wszystko ładnie się uda i będzie działać ta płyta poprawnie, to wtedy planuję do tej płyty kupić tak, jakieś 4 dyski SD, jakąś kartę graficzną, jedną albo dwie. Tu ma dwa sloty. No to jedną albo dwie karty kupię do tej płyty. Z kolei jak już będzie ok, to wtedy kupię taką samą obudowę jak ta. No. I natomiast wtedy stanie tutaj druga jednostka o zbliżonych parametrach, bo no, tu jest FX na tej górnej jednostce. Procesor. Dawno nie odpalałem tej jednostki, ale tam jest jakieś chyba, nie wiem, 6 czy coś tam rdzeniowy. Wiecie, jakie to rdzeniowe są FX-y, nie? Ile mogą mieć rdzeni. Ja dawno nie zaglądałem do tego tematu, ale to na pewno orientujecie się, nie? Natomiast właśnie tu kupię taką właśnie obudowę. Mam nadzieję, że trafię taką samą. I wtedy dwie jednostki będą tu stały, jako jednostki dodatkowej mocy obliczeniowej, że jak zainstaluję, powiedzmy, program do samplowania, do robienia dźwięku, to będzie jeszcze więcej możliwości, więcej narzędzi twórczych do tworzenia muzyki, nie? No i będzie fajnie nawet wyglądało, dwie takie jednostki. Ta jednostka jest tak też taka bardzo fajna. O. Ma oprócz dysków SD jeszcze tamte 8-terabajtowe dyski do stacji NAS. No i natomiast no, będą dwie bardzo fajne jednostki na samej górze. O. W takiej samej obudowie oczywiście.
No i będzie fajnie. To jest taki plan, który będę za jakiś czas realizował. Bardzo luźno podchodzę do tego planu. Na takim bardzo dużym luzie. Bo to jest tak na luzie po prostu. Na wolnym, wolnym zefirku, tak z górki po prostu, jak tak, takie szybowanie po prostu. Fajna to jest jednostka, ma świetną sekcję zasilania. Świetne chłodzenie ma sekcji zasilania. Że będzie bardzo fajnie, jak się uda tą jednostkę wskrzesić, odbudować. No, że naprawdę będzie super. Jest duże prawdopodobieństwo, że tą jednostkę da się wskrzesić, dlatego, bo no, to jest jednostka, która 18 lat ma, coś koło 18, 20. Pytałem się, ile może mieć lat ta płyta główna. To ona ma, dokładnie mówiąc, żeby się nie pomylić, koło 20 lat. Ta płyta główna. I dlatego kondensatory się w niej, no, jak to można powiedzieć, wyeksploatowały. Tylko że te kondensatory z wyższej półki, jak widzicie, bo to są te droższe, lepsze kondensatory, one po prostu tak nie wybuchają jak te tańsze. Te tańsze od razu wybuchają, szybciej tracą pojemność i od razu je tak rozrywa po prostu, takie albo się robią napęczniałe, albo po prostu eksplodują, nie? A te droższe kondensatory, nawet jak już ulegają zużyciu, to nie w taki sposób jak te tańsze. No i natomiast w tej płycie jest duże prawdopodobieństwo, że to kondensatory są, bo tam już miałem okazję się zorientować w sieci, że po zmianie kondensatorów różne konsole normalnie działają jak nowe, że to jest bardzo duża możliwość, że to są właśnie w tej płycie kondensatory, bo ona normalnie się uruchamia tyle, że przy załadowaniu systemu się robi taka pauza i już na tym się zatrzymuje, że kiedy się chce załadować system, to ona się zatrzymuje, tak jakby ktoś pauzę wciskał. Wchodzi normalnie się do BIOSu, normalnie wszystko działa, że po prostu jest w tym sens, że tu jest właśnie no, brak tej mocy z kondensatorów i dlatego ona już dalej nie może wejść na wyższe obroty, ponieważ kondensatory jej nie dają już tej możliwości. A to ta płyta jest klasy S oczywiście i dlatego jest to fajne, że ma na pewno dobre zabezpieczenia właśnie na przykład przed zużyciem kondensatorów. Że jeśli kondensatory w tańszej płycie się zużywają, nieraz się kończy tym, że procesor na mostku północnym potrafi już nie wstać. Ale w przypadku klasy S Płyty głównej jest dużo zabezpieczeń i raczej takie coś nie wystąpi, że po zmianie kondensatorów powinna raczej ładnie wstać, jakby dopiero wyszła z fabryki. Brakuje jej tej mocy, którą robią te kondensatory, przekazując sygnały częstotliwości do procesorów. No, że będzie bardzo fajnie. Jeszcze oczywiście pamięć serwerową też kupię do tej płyty. Tam jest taka podstawowa pamięć, ale będzie pamięć serwerowa do tego modelu płyty i będzie super. Że będzie fajnie, tylko to jest na luzie oczywiście. Muszę znaleźć następną porcję czasu, takiego nastawienia, żeby jeszcze te 8 kondensatorów dokupić. Te 8 kondensatorów to jest właśnie tutaj. I tam jeszcze gdzieś ósmy jestem dalej schowany w innym miejscu. Że fajnie będzie. To jest oczywiście temat na luzie. To będę raczej robił dość tak, może w ciągu roku to zrobię. Powoli, na spokojnie. No. Najpierw będę musiał się nauczyć oczywiście na brudno, jak to się mówi, wymontowywania i montowania kondensatorów SMD. Jak już na brudno przećwiczę wymontowywanie i montowanie prawidłowe kondensatorów, to wtedy dopiero będę zmieniał te kondensatory w tej płycie, bo to już są kondensatory, jak widzicie, powierzchniowe. SMD się dlatego nazywają, dlatego jest taka nazwa. Natomiast te większe, o, te większe nie są powierzchniowe. To będzie bardzo fajnie. To znaczy, że tylko te 8 kondensatorów jest powierzchniowo lutowanych. No, bo tu już nie ma tego. A tu gdzie te są, to są już takie o. O. Czy tu? Tak. To fajnie, to bardzo fajnie. Tylko 8 kondensatorów jest SMD. Że będzie bardzo przyjemnie je zmieniać, tylko na dużym luzie oczywiście. Istnieje prawdopodobieństwo, że będę tak na takim luzie robił, że może w środku lata dopiero będzie już gotowa. W środku lata za rok. No. To jest taki temat na luzie oczywiście, wiecie. Trzeba na to mieć odpowiedni czas, nastrój, nastawienie i wtedy można takie rzeczy robić, nie? No, ale jak zrobię, tak przewiduję, że tak pewnie w połowie lata za rok, ale trudno powiedzieć, bo może być tak, że z dnia na dzień ona już będzie gotowa.
Tak czasami jest, że tak się wydaje, że się zrobi to później, a przychodzi taki moment po prostu i samoistnie po prostu wszystko jest gotowe w ciągu jednego dnia. No, że to może też i tak być, nie? Ale zobaczymy, jak będzie, no. No dobra, no to hej, to jest taka zapowiedź odnośnie właśnie tematów technicznych związanych z komputerami. A jeszcze tam wcześniej przed tym będę próbował też popracować nad mikrosłuchawkami. Bardzo mikro, te takie malutkie, co pokazywałem. One są tu. No, że po prostu te mikrosłuchaweczki też będę starał się zrobić. No, myślę, że też na luzie, na spokojnie, w ciągu jakiegoś tam czasu, delikatnie, z dużą precyzją otworzę je za pomocą mikroskopu, będę mógł je zrobić. Oczywiście też w międzyczasie, żebym nie zapomniał o kupnie bardziej odpowiedniego mikroskopu od tych, które mam obecnie, do tego typu zajęć. No, zanim zacznę robić te słuchaweczki, to dobrze będzie się zapatrzyć w jeszcze jeden fajny mikroskop, taki bardziej dopasowany. Może to będzie taki mikroskop z takim wyświetlaczem, takim, ja wiem, jakieś 10 cali. Nie myślę o tym, żeby tak jakieś Bóg wie co kupywać do zrobienia takiej roboty. Że myślę, że coś takiego wystarczy. Ale jeszcze trudno jest mi powiedzieć, czy to będzie taki mikroskop, o którym mówię, czy będzie bardziej zaawansowany. No. No dobra, no to hejka, siema, to jest taka zapowiedź tematów, które będę realizował w ciągu tego czasu. No. Na razie na techniczne takie roboty nie mam żadnego tematu. Bym sobie tam coś porobił w pracowni numer 2 na dole, ale po prostu nie ma tematu chwilowo. No jakoś na chwilę obecną to mógłbym tam jedynie trochę poukładać, tam parę rzeczy tam zaniosłem, położyłem przy drzwiach w środku. I sobie pomyślałem, jak przyjdę coś robić, to wtedy na luzie te rzeczy poukładam na półkach. No, ale na razie jakoś tematu nie ma po prostu. Jak mam jakiś temat do roboty, to przeważnie jest tutaj. W głównej pracowni technicznej, w tym miejscu, które widzimy.
No to przeważnie w tym miejscu, jak są jakieś tematy, to realizuję. Stęskniłem się za pracownią numer 2, żeby tam coś porobić, ale jak tam coś mam do zrobienia, to jakiś konkretny temat po prostu. Tam nie na 2 godziny powiedzmy, bo to bez sensu by było, tylko na jakieś dłuższe kilka godzin. Że jakbym sobie poszedł od rana, to bym był tak co najmniej do 18 powiedzmy, coś koło tego. Że jak tam idę, to z takimi poważniejszymi tematami. Ale tam jest tak fajnie, tak fajnie sobie zrobiłem te organizerki, radyjko, tak przytulnie jest po prostu. Ale no na chwilę obecną myślałem chwilami, czy tam mam jakiś temat na kilka godzin, ale no na chwilę nie mam nic takiego, co mógłbym tam porobić, nie? Tutaj jak mam jakieś coś, tematy do porobienia, to trwają chwilę praktycznie. Że tak na chwilę obecną te takie tematy techniczne, na chwilę obecną nie ma po prostu jakiegoś tematu, który mógłbym realizować. No. Ale myślę, że jakiś temat się znajdzie, bo i fajny odkurzacz sobie kupiłem, żeby tam jak coś już będę robił, czy po robocie, żeby tak ładnie tam odkurzyć. Dużo fajnych narzędzi jest. No, że mam chęć coś porobić, tak jak co roku można powiedzieć, ale na chwilę obecną no, nie ma tematu. Na chwilę obecną nie ma żadnego pomysłu na budowanie czegokolwiek. Bo tak trochę ponad program, szczerze mówiąc, wiele rzeczy wykonałem. Tak to można ująć. I dlatego na chwilę obecną się tak wyczerpały właśnie tematy, które mógłbym realizować w pracowni numer 2. Tu w pracowni, której jesteśmy, technicznej, właśnie jak są jakieś tematy, tak jak już mówiłem przed chwilą, to na krótką chwilę jest zrobione. No. Że na chwilę obecną muszę poczekać na ten odpowiedni moment. Na ten odpowiedni czas, kiedy powstanie jakiś po prostu fajny patent, który będę mógł tam porobić, nie? No. Że tak to jest. Jeszcze mam chęć się pouczyć aparatu do oglądania gwiazd. Mam tu fajny statyw. Jest cały czas pod ręką. No, że no, bardzo dużo różnych tematów jest, można powiedzieć. I dlatego na chwilę obecną nie mam tematu do budowania czegoś. No. Ale to jest kwestia czasu oczywiście, no. Może nadejdzie taki czas i powstanie jakiś fajny pomysł, który będę mógł tam sobie realizować.
Tylko na razie właśnie, no, na chwilę nie ma pomysłu. Na chwilę nie ma tematów. Narzędzia są wszystkie na stanowisku, gotowe. No. Na perfekt wszystko jest przygotowane do realizacji fajnych, ciekawych, no, konstrukcji. O. Ale na chwilę obecną właśnie, no, na chwilę obecną nie ma tematu. Wszystko gotowe, tylko nie ma pomysłu. No. No dobra. No to hejka. Siema, pa.